Cześć. W tym przykładzie nazwiemy poszczególne liczby występujące w działaniach. I mamy pierwszy przykład. 18 odjąć 7 równa się 11. Jest to odejmowanie. W odejmowaniu pierwsza liczba to odjemna, czyli u nas 18. Druga liczba odjemnik, czyli u nas 7. Różnica to 11. W kolejnym przykładzie mamy 45 odjąć 13 równa się 32. Jest to również odejmowanie, czyli odjemna 45, 13 odjemnik, różnica 32. W następnym przykładzie mamy 85 odjąć 32 równa się 53. To też odejmowanie. Możemy to również nazwać jako 85 jest to liczba, od której odejmujemy, 32 jest to liczba, którą odejmujemy i 53 różnica. Mamy jeszcze jeden przykład. 29 odjąć 7 równa się 22. Czyli mamy znowu liczba, od której odejmujemy, czyli odjemna, siódemka, liczba odejmowana i 22 różnica. W kolejnym przykładzie mamy 31 dodać 5 równa się 36. Tym razem jest to dodawanie, czyli 31 to jest składnik, 5 to jest też składnik i 36 suma. Wynik dodawania. Mamy jeszcze jeden przykład. 18 dodać 28 równa się 46. To też jest dodawanie, czyli składnik, składnik, 46 to suma.